Wstajemy, szkoda dnia. Jest sobota. Dzisiaj sobie spędzimy wspólnie. A tak mi tutaj te włoseczki wiszą. W ogóle, ja jak wróciłem z pracy wczoraj, o 19 poszedłem spać i wstałem o 2 w nocy. Pokręciłem się chwilę, pochodziłem i znowu poszedłem spać. Ja jestem tak wypoczęty, tak mi jest błogo. I jeszcze wstałem znowu o 6, znowu poszedłem spać, zmusiłem się. No potrzebowałem troszeczkę sobie, wiecie co, odpocząć, odespać, odsapnąć. Zjemy sobie razem śniadanko, przyszedł już mi ten catering. Pokażę Wam, co dzisiaj mam do jedzenia. Wypijemy razem kawkę, ja na 10 mam do pracy. W ogóle to się z Wami nie przywitałem, ale wypiłem łyczka kawy i teraz mogę prosperować. I teraz mogę prosperować. Pokażę Wam zaraz, co my tutaj mamy do jedzenia. Na śniadanie jest tak. Serniczek brzoskwiniowy. Ale czy to jest na pewno śniadanie? Barszczyk ukraiński. Jak to jest w ogóle? Gdzie to jest popodpisywane? Ja to muszę rozpracować. Muszę to rozpracować gdzie... Nie, już widzę. Już widzę. Już widzę, moi drodzy. Już Wam mówię, jak to wygląda. Muszę sobie to posegregować. Barszczyk ukraiński mamy na drugie śniadanie. I powiem Wam szczerze, że ta porcja jest taka naprawdę sowita, więc to sobie biorę do pracy. Na ciepło mamy kolację, mamy... Kurczę, jak to jest wszystko profesjonalnie porozpisywane, jestem aż miło zaskoczony. Więc tak, drugie śniadanie barszczyk ukraiński biorę sobie do pracy. Na kolację, na ciepło mam naleśnik pomidorowy, ratatouille z natką pietruszki i kwaśną śmietanę z gorczycą. To sobie biorę do lodówki tutaj. Na obiad, na ciepło mamy panierowaną rybę, ryż curry, surówkę po azjatycku z marchewką. I zobaczcie, jaka ta porcja jest naprawdę duża. To sobie też biorę do pracy.
A na śniadanie pierwsze mam tak. Pieczona owsianka czekoladowa, twarożek wiśniowy, śliwki w syropie. Więc mamy to na śniadanie i to sobie zaraz skosztujemy. Okej, więc to i to idzie na kolację. Ja sobie kolację będę robił po prostu z dwóch posiłków. Więc to idzie tu, to idzie tu, to idzie do pracy. I mamy rozpatrzone wszystko po kolei, więc bardzo się z tego powodu cieszę, moi drodzy. Skosztujemy zaraz tego śniadanka. Będę tych pudełek miał pewnie pełno. Zobaczcie. Wygląda naprawdę zacnie. Spróbujemy tej owsianeczki pieczonej, czekoladowej z tą konfiturką. Spoko. Naprawdę spoko. I tu jest chyba prawdziwe kakao. Jestem mile zaskoczony, bo jest to bardzo fajne, bardzo wilgotne, bardzo przyjemne. Good. Muszę przestawić swój umysł. Muszę regularnie jeść. Muszę się nauczyć regularnego jedzenia. Ja się nie odżywiałem źle, bo ja jem naprawdę dobre rzeczy. Zresztą kto jak nie wy jesteście na bieżąco z tym wszystkim. Tylko jest taki problem, że ja nie potrafię, może nie tyle co nie potrafię, ale nie mam, już się uwaliłem, nie mam w sobie takiej determinacji, żeby właśnie piec jakieś owsianki, panierować jakieś ryby, robić jakieś serniczki. I będąc wegetarianinem, mi już te wszystkie podstawowe rzeczy do jedzenia zdążyły się znudzić. Bo Ile można jeść tofu? Ile można jeść cieciorkę? Ile można jeść parówki sojowe? Ja jestem jeszcze świeży w tym temacie i nie umiem aż tak bardzo tych wszystkich wegetariańskich rzeczy robić, bo na przykład Paulinka ode mnie z pracy jest już weganką i to taką naprawdę weganką z krwi i kości. I ona już, z tego co pamiętam, 8 albo 9 lat już. I ona naprawdę potrafi te jedzonka sobie komponować. Ona potrafi bardzo dobrze to wszystko organizować. A ja zobaczcie, śniadanie. Co ja jadłem na śniadanie? Jajko, awokado, raz jajecznica, raz gotowane, raz to, raz tamto i to mi się przejadło. A tutaj mamy super dwa kawały owsiane, śliweczkę, jakąś konfiturkę i to jest mega miłe. To jest twarożek wiśniowy. Mega. Mega, mega, mega. I wiecie, to jest całkiem przyjemna ta równowaga tego wszystkiego. Więc mam nadzieję, że mi to na dobre wyjdzie. Z dzisiejszego dnia nie mam jeszcze... Nie widzę tutaj czegokolwiek, co by mi nie smakowało. Mam też rzeczy na niedzielę. Ale to wezmę sobie śniadanie, drugie śniadanie, obiad jeszcze do tej kolacji, bo jadę dzisiaj do domu rodzinnego po pracy, więc wezmę sobie i widzicie, i zjadłem to i ja już z rana jestem full. Oj, te śniadania naprawdę sowite, ale ten serniczek brzoskwiniowy jaki kuszący. Idę sobie umyć buźkę, umyć zęby, dojeść to i przepakować te wszystkie rzeczy, posegregować i będę Was update'ował, co z tym cateringiem co jakiś czas. Chodź tutaj. A co, <laughs> wręczę ci mandacik? <laughs> Mamo, cały świat jest zawładnięty tą piosenką.
No wiem, ale to przez TikToka bardziej. Chodź tutaj, leniwcu. Co ty tak wolno idziesz? Co ty tak wolno idziesz? Kolejny dzień. Ja już, moi drodzy, wstałem i pomyślałem sobie, że do tego... Idziesz ze mną? Iwi, idziesz ze mną? I pomyślałem sobie, że... Jezu, nie mogę patrzeć pod słońcem. Że pójdę sobie do ogrodu urwać trochę pomidorków i trochę ogórasów do śniadanka. No mam te pudełka, ale wiecie co? Mam ochotę na takiego świeżego ogórasa do śniadania. Idziesz ze mną? Zobaczcie na takiego małego dreptusia mojego kochanego. Chodź, idziemy. Chodź, idziemy. Przejdziemy się, urwiemy sobie ogórków, urwiemy sobie pomidorków. Chodź. Pójdziemy na spacer. No chodź. Nie chcesz iść? Czy chcesz iść? Chodź. Moi rodzice nie mają jakoś bardzo dużo tych pomidorków, ale już widzę, że tutaj jednego mogę zerwać. Ja chcę tylko tak dla smaku. No i ogórasy. Też chcę sobie parę takich maluszków urwać. Ja bardzo lubię małe ogórki. W sensie takie, wiecie co? Miniaturki. O. I sobie urwę parę większych. Czasami żałuję, że nie mieszkam w domu rodzinnym. Ale wiecie, jak to jest. Zawsze mogę tu przyjechać, kiedy tylko chcę i kiedy tylko mam ochotę. I tak to wygląda. Idziemy na śniadanie, pokażę Wam, co dzisiaj z tych pudełek mam. I to jest to. Pokazuję Wam dokładnie, co jest na śniadanko i jak to wszystko wjeżdża. Na chwilkę sobie to włożyłem do mikrofali dosłownie na 30 sekund, żeby nie było bardzo zimne. No, ale myślę, że będzie spoko. Te zerwane ogórasy i pomidorki. I tutaj mamy taki sandwich z grillowanymi warzywami, Sos rancherski i ogórki konserwowe, ale tych ogórków konserwowych chyba nie zjem, a zjem sobie z tymi świeżymi, świeżo zerwanymi. Ja już jestem w domu i myślę, że na tym etapie zakończę tego vloga. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i do następnego.